Mamy piętnasty kwiecień dwa tysiące dwudziestego piątego. Jest trochę zimno, wiatr, ale widoczność jest bardzo dobra, tam góry widać. Tutaj też. I oczywiście w pracy. Zmiana minęła bardzo dobrze. Pracowałam dzisiaj. Byliśmy we troje, też na dwanaście osób, na bardzo spokojnym oddziale. Jeden, oczywiście pracowałam z dzieciakami. Jeden chłopak miejscowy tutaj był ze szkoły średniej i przyszła do nas młoda Filipinka. Bardzo mało tutaj w tym zakładzie pracuje Filipińczyków. No i muszę powiedzieć, że jak zwykle z ludźmi z Filipin mi się pracuje najlepiej. Mimo że maleńka dziewczynka, wyglądająca jak dziecko, nie wiem, czy miała metr sześćdziesiąt, pracowita. Nawet trzeba było powstrzymywać, żeby za dużo nie robiła. Także ten chłopak to miał luksus dzisiaj. Ja byłam z lekarstwami, to miałam trochę więcej chodzenia może niż pracy. I wcale się nie dziwię na przykład mężczyznom, którzy biorą sobie żony z Filipin, bo według moich obserwacji, bo ja z różnymi narodowościami pracowałam, pracuję tutaj i z miejscowymi, i z Polakami, ze wszystkich krajów Ameryka Południowa, uważam, że Filipińczycy, jeśli chodzi o charakter, o sposób bycia, o kulturę, yy, są bardzo blisko nas, ale są o wiele bardziej yy, takim narodem, który się wspiera, żyją, że tak powiem, yy, stadami. I tak jak pamiętam, jak z Filipinkami pracowałam jeszcze wcześniej w tym poprzednim zakładzie pracy, które miały małe dzieci, to oni sobie wszyscy pomagali w opiece tymi, nad tymi dziećmi, ale one i tak narzekały, że nie ma to jak w Filipinach, że tam każdy zajmie się tym dzieckiem, po prostu cała wieś, cała rodzina żyje tak jakby razem, jeden drugiemu pomaga, jest takie wsparcie. Chociaż mężczyźni, którzy mają stamtąd kobiety, to trochę narzekają, że jak biorą Filipinkę za żonę, to biorą też całą rodzinę. Trochę inne tam są zwyczaje, ale generalnie bardzo pracowici ludzie.
I oczywiście jak tam ktoś jest wierzący, to na pewno im też odpowiada, że są to bardzo wierzący ludzie. I tak jak widziałam, okazują szacunek starszym osobom. Wszystkie tam jakieś dalekie krewne, jak tak i nazywają ciotki, to naprawdę zazdrościć. Solidarni, jeden drugiego wspiera. No a u nas to na emigracji to jest różnie, nie?